Ja chciałem serdecznie podziękować wszystkim, którzy objęli patronatem honorowym dzisiaj.
Drugie Forum Turystyczne to platforma do spotkania przedstawicieli branży turystycznej, ale także instytucji wspierających jej rozwój, samorządowców, biur informacji turystycznych, agencji eventowych, przewodników, gestorów bazy noclegowej i gastronomicznej.
Rozmawiamy o tym, co jest, ale tak naprawdę myślimy o przyszłości, bo pandemia wywróciła turystykę troszeczkę do, do góry nogami. Obserwujemy takie trendy, że coraz mniej w okresie pandemii szczególnie turystów, Polaków korzysta z atrakcji turystycznych za granicą. Dlatego też oni oczekują na tą ofertę, ofertę, którą stworzą biura turystyczne i poszczególne regiony. I tą szansę musimy wykorzystać.
W czasach koronawirusa obserwujemy naprawdę wzmożony ruch turystyczny, bo zdecydowana większość mieszkańców naszego pogranicza zaczęła spędzać swój czas wolny, urlopy, wakacje w najbliższej okolicy, tam w promieniu załóżmy dwieście do trzystu kilometrów. To się przełożyło, jak wszyscy doskonale widzimy, na ogromny wzrost tego ruchu po naszej też stronie e, granicy, ale też musimy już myśleć, pamiętać o tym, e, w jaki sposób mamy zwiększać naszą ofertę turystyczną, żeby to nie były tylko jednorazowe przyjazdy, żeby tego turystę zachęcić do ponownego przyjazdu, żeby zachęcić do dłuższego pobytu i żeby wszyscy mogli dobrze razem funkcjonować.
To nie zmienia faktu, że musimy być nadal ostrożni i nadal w momencie, kiedy przyjmujemy y, turystów, żeby jednak y, wyposażać ich w wiedzę, że chociażby te maski, chociażby ta bliskość osób na szlakach, chociażby czy w mieście, żeby dalej była y, zgodna z zasadami i stanowiła ochronę tak ich, jak i mieszkańców Szklarskiej Poręby.
O społecznych i ekonomicznych skutkach kryzysu epidemicznego dla branży turystycznej mówiła doktor Magdalena Kachniewska.
Jak pani widzi przyszłość branży turystycznej?
Ja widzę przyszłość bardzo różowo. To znaczy musimy pamiętać o tym, że dziewięćdziesiąt procent branży to są mali i średni przedsiębiorcy. Firmy, które są już naprawdę nauczone tego, że bez walki się nic nie osiągnie. One nie mają wielkich kapitałów, nie mają zasobów marketingowych, nie mają nawet dobrych, doskonałych takich zasobów ludzkich, ale są przyzwyczajone do tego, że z tymi trudnościami jakoś sobie radzą. Natomiast ym, przerażające jest to, że czekają nas kolejne i kolejne serie kryzysów. Jeśli nie epidemicznych, to być może naturalnych, klimatycznych, ale te wszystkie zjawiska będą na pewno wielkim obciążeniem dla przedsiębiorców. Bez wątpienia optymistyczne jest to, że ruch turystyczny jako taki jest bardzo ważny dla ludzi, cały czas się rozwija i nie wyrzekniemy się podróżowania i to daje nadzieję, że te przedsiębiorstwa po prostu będą potrzebne.
W przyszłym tygodniu na naszej antenie wyemitujemy szerszą relację z drugiego Forum Turystycznego, w której powiemy więcej na temat aktualnej sytuacji ekonomicznej w branży turystycznej.
W dziedzinie.